Mamy 25 kwietnia. Jest rano, myślę, że nie ma 8. Gabi przed chwilą wyszedł do pracy. No, mieliśmy wczoraj wreszcie deszcz. W zasadzie można powiedzieć, że pierwszy deszcz chyba w tym sezonie. No bo nie, że w tym roku, <laughs> ale od naprawdę bardzo dawna. I mam rękawiczkę, czyli broń na ślimaki, bo ojej, tak to jest zakładanie rękawiczki, bo jest pewna szansa, że ich tu teraz sporo znajdę, ponieważ o kurde, już je, o, no jest ich dużo, no nic, no to będziemy zaraz tutaj działać. Ale generalnie znowu stanęłam na jakiegoś z domkiem, no żeż kurde, ale jest dużo, jejku, no to nic, no to będziemy teraz ostro działać. Szparagi zjedzone. <laughs> Szparagi praktycznie zjedzone. Przedwczoraj były na obiad. Po prostu zostały ugotowane i z masełkiem i po prostu niebo w gębie to jest mało powiedziane. Myślę, że nie będzie za wiele już szparagów z tych moich krzaczków. No tu jeszcze jakiś jeden biedny rośnie. No ale te najgrubsze to już... Też tu może jeszcze jakiś ślimak. Ślimak na szparagu. Nie, nie, to tego nie będę czekać. No, więc myślę, że nie będzie więcej szparagów. Było ich 14, czyli super. Zabrałam się za ten wyrzut sumienia. <laughs> I ja wiem, że może nie widać tego za bardzo, ale zabrałam się za niego. O, i tutaj nawet po tej kupie siana <laughs> i plewów jedna kupa, druga kupa, trzecia kupa. Tak, tam jest trzecia kupa. Więc po tym tylko tak naprawdę widać, że się za to zabrałam, bo to jest tylko taki troszeczkę kawalątek wyplewiony i tyle. No jest tu strasznie dużo truskawek i poziomek. Ja wiem, że one nie powinny być razem, bo one się trochę kłócą, ale znaczy kłócą, no bo doprowadzają do tego, że się nawzajem tam zapylają i finalnie nie ma ani truskawek, ani poziomek, tylko jest takie nie wiadomo co. Bez kwitnie. I hortensja japońska kwitnie. No jest coś pięknego. Zaraz po prostu jak te kwiaty się zrobią takie wielkie, one nigdy nie są takie białe, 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 tak jak hortensja ta ogrodowa, ale nadal no, mają taki właśnie lekki off-white, taki troszkę, no teraz to są w ogóle żółto-zielone, nie? No ale jak się zrobią troszkę bardziej dojrzałe, no to będą bardziej off-white.
Czereśnie się skończyły. No nie ma co ukrywać, czereśnie się skończyły, ale zobacz, jaka tam jest piękna góra. A, w ogóle, to dzisiaj operujemy na 50. Normalnie operujemy na 35, dzisiaj na 50, więc wszystko wygląda tak troszeczkę bardziej majestatycznie. <laughs> I węziej. Tak, tam jest Ursa. Ja tam jeszcze znowu ciągle tych zrębków nie rozwiozłam, no ale mam tyle roboty, że jakoś ostatnio nie mogę wyjść do ogrodu i pracować tyle, ile powinnam. I teraz... O, to jest Bezpalibin. On tak pachnie, że po prostu odurza tym swoim zapachem. No. Mam poziomkową łąkę. <laughs> Poziomkowa łąka, z której wyrastają dwa łubinki. Ja posiałam dużo więcej łubinków parę dni temu, więc jest opcja, że będziemy mieć łubinków za chwilę tutaj dużo więcej, aczkolwiek... Boże, ile to jest tych ślimaków! <gasps> Rany, mam nadzieję, że tego nie widać. Na pewno tego nie widać na tym pliku, ale na tym obrazie, ale no są. Orlik. Ja wiedziałam, że one, bo one już tak próbowały coś gadać na dniach, od kilku dni. Natomiast... O. Natomiast teraz, no faktycznie, może troszkę zmniejszymy. O. Natomiast teraz faktycznie, no, rozkwitły, są przepiękne. I co rozkwitło jeszcze? I to jest po prostu obłęd. To jest obłęd. Pierwszy raz zakwitła wisteria. Ja tą wisterię dostałam od sąsiadki, jak się wprowadziliśmy. Czyli ona ma 5 lat. To jest jej pierwszy rozkwit. I niewiele jest rzeczy, <laughs> które może mnie ucieszyć w tej chwili bardziej niż to. Myśmy jej w zeszłym roku postawili ten trzepak. No bo to <laughs> faktycznie wygląda jak trzepak. Natomiast... O! I już miałam odruch, żeby obrócić aparat. <laughs> Bo to jest pion, nie? Tak by powinno się... Jakbym robiła temu zdjęcie, to robiłabym je pionowe. No, to jest trzepak, który jest jakby pomiędzy tymi dwoma oknami. Koncepcja jest taka, żeby poprowadzić wisterię jeszcze tu na balkon. Natomiast ona na razie jest jeszcze troszkę za malutka. No, a może się za to zabiorę, jak przekwitnie, żeby ją tam spróbować formować. Ale no po prostu jestem szczęśliwa bardzo, że ona zakwitła. Bo Tak, to a propos mojej ciszy. Ja wiem, że jest przed 8 wszyscy jadą do pracy, ale jak ja się tutaj wprowadzałam, to tędy przyjeżdżał jeden samochód na godzinę. No cóż. Najgorsze jest to, że chyba nie ma takiego miejsca, w którym byłabym bezpieczna pod tym względem, bo po prostu gdzie się nie pojedzie, tam miasto przylezie za mną. No to już był taki koniec miasta, tak? Jak się wprowadzałam, to tutaj już był koniec, tu była już po prostu szutrówka do lasu i koniec. No to teraz jest nie szutrówka do lasu, tylko asfalt do osiedla. Ludzie są źli, ludzie są po prostu źli. I nie szanują tej planety. Wydaje mi się, że są tu sami i poradzą sobie sami, jeżeli wszystko zabetonują. No dobra. O nie! O nie! O nie! I to ile ich tu jest? O, jeszcze na... O nie! 3! No i zeżarły wszystkie O! Ja pierniczę. No nie no. Ach. No i po powojniku. Ja wiedziałam, że on jest narażony, ale nie sądziłam, że aż tak. I teraz jest kompletnie nieostro, bo nie mam ręki, żeby nastawić ostrość, ponieważ mam całą prawą rękę pełną cholernych ślimaków. O, dobrze. Szybko, szybko. O, jeszcze jedna rzecz, którą trzeba koniecznie tutaj zrekapitulować. Tak, tu jest ślimaczany, po prostu ślimaczana topiel. Wszystkie poszły po prostu. Dobra, teraz... O, dobra, możemy trochę wyostrzyć. Okej. No ale nie chcemy wyłączyć. Nie chcemy wyłączyć nagrywania, chcemy wyostrzyć. <laughs> Oj Boże, Boże. Dobra. Okej. To jest tarasik wyzrębkowany, który właśnie wybieram zrębki, żeby je przerzucić. Ui, tu. To jest żywopłot wschodni, który się musi wygęścić dość mocno, a musi koniecznie być zaporą nie do przebycia. I <laughs> dostałam od mamy kolejne drzewka, więc będziemy sadzić. Tutaj muszę przesadzić perukowca, który on tam wyglądał przepięknie, dopóki z tyłu za płotem była wielka, piękna, bujna irga, no ale teraz za płotem jest żwirowisko, więc tam będzie o ta właśnie ona wisienka, a perukowiec zostanie przesadzony gdzieś tu bliżej. Tam są jeszcze dwie wisienki. Jedna i tam dalej. W tej chwili to może nie jest najlepiej widoczne. I tu jest trzecia.
O. Tak. I ich zadanie bojowe jest takie, żeby rosnąć bardzo duże, wielkie, ogromne, bujne i kompletnie po prostu totalnie gęste, tak żeby nie było przez nie nic widać. Tak. No i co? Ostatnia rzecz. O, aż się boję. Kopuła. Aż się boję. Wczoraj jak pobiegłam tam przygotować, no bo kopuła jest dziurawa. To znaczy ona nie jest dziurawa, tylko jest przemakająca, bo o właśnie muszę zrobić coś z tym, zrobić z tym porządek, bo taśmy, które miały uszczelniać jakby między trójkątami, się kompletnie nie sprawdziły i muszę coś z tym zrobić, a to wymaga wyjścia na drabinę i przewieszenie się tak przez nią i to jest pewien problem. Dla mnie zwłaszcza. No więc jak tu byłam wczoraj, żeby to przygotować, o. Tak wygląda przygotowanie do burzy i deszczu, bo wczoraj była straszna burza i rzeczywiście ulewa przez jakiś czas niedługi, ale no była. No więc przygotowanie się do tego, o. Właśnie o to chodzi. Jak się tak bardzo mocno leje, to leje się takim strumieniem z dachu i robią się takie o, takie kratery, więc i leje się właśnie w tym miejscu tutaj i leje się o tutaj trochę. No i leje się właśnie na te moje siewki nieszczęsne, więc musiałam. Teraz to odsłonimy. Siup. O. No przepraszam. Okej. I teraz... A! Ślimak! Ślimak na kalarepie. Nie ma. Nie ma po prostu jedzenia kalarepy. To jest moja kalarepa dla mnie, nie dla ślimaka. O nie! O, w paletce rozsadowej ślimak. No nie. I czego nie będzie? Kamiennej głowy nie będzie. To jest kapusta. Cholera, spadł mi. Szlak i nie widzę go teraz. A! No nic. No nic, no w każdym razie buraki przeżyły. Nie przeżyły tylko kapusty jedzone przez ślimaki. No po prostu nie mam słów. Jeden dzień, jedna noc opadu i po prostu takie i takie szkody. No nic. Dlatego mówię, ślimaki jak ich nie ma, to źle, bo znaczy, że susza, a jak są, to po prostu kosmos. No nic, dobra. Okej, zabieramy się trochę za pracę. O! Zabieramy się trochę za pracę, bo mamy bardzo dużo do zrobienia dzisiaj. No i muszę wygospodarować tę godzinę teraz na zbieranie ślimaków. No dobra, to by było na tyle w takim razie. No to pa!